Siemanko, jestem Komingo, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj samemu, no niestety, będziemy porównywać oryginał kontra parodię piosenki Teamu X Jedna Noc. No to co? Lecimy! Ten beat taki fajny, zajebisty. To jest chyba jedyne, co im się udało. <laughs>
Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok.
Tekst też taki może być.
Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź.
Wreszcie coś im się udało.
Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Teledysk może być.
Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Jedną noc na co?
Nowy rok, dziś wypełniamy całą salę. Nowy rok, lecimy znowu wszyscy w balet.
W ośmiu. Całą salę.
Nowy rok, leci shot, teraz ręce w górę. Nowy rok,
Tutaj jednego nie rozumiem, bo jeżeli tam no shot, czyli no alkohol, drink taki, nie? To jakby na to nie patrzeć z punktu innego niż family friendly, nie? No to jest demonetyzowanie dzieci, żeby piły alkohol. To jest zajebiste, kurwa. Pita, bo to jest zajebiste. Dobra, lecimy dalej.
wszyscy szok, mamy miniaturę. Ależ ten znowu ziomek nawalony. Ona kręci dupą, a ja patrzę na balony.
Nawalony, tekściu nawalony. Tak jak zwykle, wszyscy nawaleni tam.
Kręci mi się w głowie, a tu znowu drill leci. I nie wiem już, gdzie jestem, to Warszawa czy Szczecin. Wbijam się na dance floor, mała tańczy dance hall, dawaj szybki dance hall.
Yeah, wow.
Już poczuła to flow, razem zrobimy show, come on baby get low.
Yeah, wow. Pipi, kręci się impreza całą
Nie chce mi się wierzyć, że Shio, kurwa, do Teamu X dołączył. Przecież to już w spokoju youtubera go oglądałem.
noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko
Chwilę. Okej, wracamy.
Pipi, kręci się impreza całą noc.
O Jezu.
Team, team, ze mną cały rok.
Okej.
Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
A jedną noc na co?
Z moimi ziomami na jachcie, z moimi ziomami na
Kurwa. W jakim jachcie? Wy tam macie, kurwa, jakieś plastikowe coś do pływania.
starcie. Melanż kręci się do rana, spadaj młoda, bo masz parcie. Z moimi ziomami pod palmą, z moimi ziomami na iPhone.
Tam jedne, kurwa.
Piszemy przez całą noc, skarbie, masz figurę fajną.
Skąd oni tą palmę wzięli?
Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Mówię stop, oni chodź, znowu leci shot.
Sos kabanosowy
Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos.
Skaczę w bok, baby chodź, znowu tracę wzrok.
I znowu widać, że ktoś bardzo lubi hazard. Cały team.
Kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Ale jedną noc kurwa na co? Dzbany.
Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź.
Tylko że gdzie?
Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Tylko na co? Bo jedną noc to macie wiele nocy i to ciul wie jakiej, nie? A tu jedną noc, tylko że na co? Dobra, przechodzimy do parodii. Okej, przeróbka to będzie od Matitka, do którego link macie w opisie, do jego piosenki, do niego, gdzie w opisie i do tamtych. Do Team X macie też w opisie, więc to. Lecimy. Oj. Oczywiście teledysk musi być Team X, bo czemu by nie? Fajne, fajnie będzie.
Gigant na traku, kociaku.
<laughs> Kociaku.
Team, team, team to gówno, Leksiu ma tę moc.
Z tym się zgodzę.
Jim Beam się tu leje, na stole jest koks.
Na stole. U, koks.
Dream, dream, dzwoni suka, chce z nim iść na noc.
Może o to chodziło.
Patrzy na jego knagę i chce mocniej, bo Team, team, team to gówno, Leksiu ma tę moc.
Z tym jedną noc.
Jim Beam się tu leje, na stole jest koks. Dream, dream, dzwoni suka, chce z nim iść na noc. Patrzy na jego knagę i chce mocniej, a
Knagę. Co to jest knaga?
To ten Shio, co nic nie umie i się pałę.
Shio, coś tam jednak osiągnął, ale no. Dobra. Kto to jest knaga? Napiszcie w <laughs> komentarzu, bo ja serio nie wiem.
To ten Shio, co kompleksu swych nie widzi wcale. To ten Shio, ta parodia, zostaw łapkę w górę.
Może nie widzi.
To ten Shio, wyzywam se tą frajerską chmurę.
No, zostaw łapkę w górę. Chmurę.
Ale beka, przecież debilu, już masz dziewczynę. Na chwilę odeszła, patrzysz na inną brzoskwinię.
Nie, nie mam. Sorry, nie mam.
Kręci ci się w głowie, chyba nie chcesz mieć dzieci.
Może ktoś chce, jakaś dziewczyna jest chętna, ale nie mam.
Schowaj tego ptaszka, bo nasienie ci poleci. Team, team, team to gówno, Leksiu ma tę moc.
No team to team, kuwa.
Jim Beam się tu leje, na stole jest koks.
Team to gówno.
Dream, dream, dzwoni suka, chce z nim iść na noc. Patrzy na jego knagę i chce mocniej, bo Team, team, team to gówno, Leksiu ma tę moc.
Knagę. Co to jest kurwa knaga?
Jim Beam się tu leje, na stole jest koks.
Jim Beam, co to jest?
Drin, drin, dzwoni suka, chce z nim iść na noc.
Koks też chcę, koks też pójdę zaraz ten.
Patrzy na jego knagę i chce mocniej, a.
Tylko co to jest ta knaga, kurwa?
Siema, siema, jestem sobie czaro. Jestem czaro, jeden wielki stulejaro, ha, ha.
Slayer.
Co tak patrzysz? Wiesz, że mam mózg chcicy. Ten sześciopak nie na brzuchu, a w piwnicy.
Trzeba zobaczyć do piwnicy.
Jestem fioletowa, oh wow, yeah.
W piwnicy, może w piwnicy będzie jego sześciopak, ale chociaż wątpię.
Dobra, dobra, mordo, weź nie zesraj się.
Tam też pewnie nie ma.
Ależ nos, ależ stinks, ale mega.
Ja pierdzielę, jesteś pusta jak plandeka.
<laughs> Plandeka.
Team, team, team to gówno, Leksiu ma tę moc. Jim Beam się tu leje, na stole jest koks. Drin, drin, dzwoni suka, chce z nim iść na noc. Patrzy na jego knagę i chce mocniej, bo Team, team, team to gówno, Leksiu ma tę moc.
Kurwa, co to jest knaga? Ja pierdziu.
Jim Beam się tu leje, na stole jest koks. Drin, drin, dzwoni suka, chce z nim iść na noc. Patrzy na jego knagę i chce mocniej, a.
Dobra. Przerobimy to. Tą bolesną część filmu. W sumie bolesna część filmu była. No, oryginalna piosenka. Ale moim zdaniem ta oryginalna piosenka Teamu X, ta Jedna Noc, to jest fajne, tylko że no, no, jednak jest nawiązanie do hazardu, znaczy nie mam nic przeciwko, niech sobie grają, niech sobie tam dawają pieniądze na co chcą, tylko że jakbym na to nie patrzeć, youtuberzy dają w dzieci, kuwa, dzieci oczach youtuber jest wzorcem do naśladowania. Jeżeli ktoś daje przykład, jakiś youtuberzy dają przykład, że hazard jest zajebistą rzeczą, no to już jest ten, ale no, rozumiem, miał być ciekawy teledysk. No, dobra. To jest do właśnie oryginału, a jeżeli chodzi o parodię, bo parodia też jest zajebista, kurwa. Tam jest wyjaśnione to, co nie może jakoś super wyjaśnione, ale fajnie to brzmi ta parodia. Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Pa!